Bajka o małej Zuzi i wróbelku pomocniku. Zuzia była małą, wesołą dziewczynką, która uwielbiała swoją nową, kolorową sukienkę. Sukienka miała wiele pięknych, błyszczących guzików w różnych kolorach. Zuzia bardzo o nią dbała i zawsze ostrożnie ją zakładała. Pewnego słonecznego popołudnia Zuzia bawiła się w parku. Biegała za motylami, skakała przez kałuże i wspinała się na małą górkę. W pewnym momencie poczuła, że coś się poluzowało przy jej sukience. Spojrzała w dół i ze smutkiem zauważyła, że jednego z jej ulubionych niebieskich guzików brakuje. Zmartwiona Zuzia zaczęła gorączkowo szukać zguby. Przeszukała trawę, zajrzała pod ławkę i sprawdziła nawet w piasku na placu zabaw. Niestety niebieskiego guzika nigdzie nie było. Zuzia usiadła na ławeczce i zaczęła cicho płakać. Wtedy podszedł do niej mały, brązowy wróbelek. Zaciekawiony łzami dziewczynki zapytał: „Dlaczego płaczesz, Zuziu?" Zuzia opowiedziała mu o zgubionym guziku. Wróbelek posłuchał uważnie, a potem powiedział: „Nie martw się, Zuziu, może razem go znajdziemy. Czasami to, czego szukamy, jest bliżej, niż nam się wydaje." Wróbelek zaczął uważnie przyglądać się ziemi wokół ławeczki. Po chwili zaćwierkał radośnie i wskazał dziobem na mały dołek w trawie tuż obok buta Zuzi. Niebieski guzik leżał tam, schowany pod listkiem. Zuzia aż podskoczyła z radości. Szybko podniosła guzik i przytuliła go mocno. Podziękowała wróbelkowi za pomoc. „Widzisz, Zuziu?" Zaćwierkał wróbelek. „Czasami, gdy czegoś szukamy, warto rozejrzeć się bliżej i nie tracić nadziei." Zuzia przypięła guzik z powrotem do sukienki i uśmiechnęła się. Zrozumiała, że nawet w trudnej sytuacji nie należy się poddawać i warto szukać pomocy u innych. Jaki morał z tej bajki? Nie trać nadziei i uważnie rozglądaj się wokół, bo rozwiązanie problemu często jest bliżej niż myślisz. Warto też prosić o pomoc, bo razem łatwiej znaleźć to, co zgubione.